No hej, tutaj Kasilda, no i jest to bardzo testowy filmik. Kassandra niestety jest mi tutaj w trybie krzyku bojowego, Aresa, krzyku bojowego, cokolwiek, jakkolwiek. Ja tutaj niepotrzebnie chyba dałam jakoś dwa K na nagrywanie. No właśnie, ej, bez sensu, ja mam w ogóle grę w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści, a jakoś mam dwa K. Dobra, to najwyżej zmniejszę później, bo bez sensu, żeby mi się nagrywało, a i tak nie będzie widać tej jakości. Jestem, gdzie ja jestem? Co ja tutaj robię? Mordujemy kozy, tak. Niepotrzebnie zmarnowałam adrenalinę właśnie. Yy, nie chcę za, za długo nagrywać, bo jest to test yy, i, i, i no. I co? I trochę szkoda by było, żeby mi się miejsce marnowało na kompie na takie testowe filmy, które są trochę chyba za, za, za bardzo, aż za dobrze ustawione, bo nawet ogród Artemidy mnie tutaj nie było, jakim kurde cudem mnie tutaj nie było. <gasps> Jak tutaj jest ładnie. Nie no, faktycznie. Zlamiłam z jedną rzeczą, ale teraz w locie tego chyba nie przestawię. Gdzie ja jestem? Aha, tu jestem na Samos i tu mnie nie było, ale super. Ja bym to w sumie nawet wrzuciła na YouTube'a. Nie, nie wrzucę. Tak, wrzuciłabym na YouTube'a, jak zaraz wychodzę do pracy. Ktoś tutaj stoi? Ktoś kto kogoś zamordował? Ej, ale tutaj jest ładnie. Naprawdę. Ale dobra, bo to be, ja bez sensu trochę dałam tą jakość dwa K, nie? Tam dwa tysiące coś tam chyba było. A, a przecież tak mi się wydaje, że to chyba tak nie, nie, nie działa, że po prostu powinnam tutaj dać na maksa, bo to więcej tak nie wyciągnie przecież, nie? Z gry. No ale dobra, jest jak jest. Może bonusowo to pójdzie na YouTube'a w sumie, jeżeli ładnie mi się nagra i jeżeli ładnie oczyszczę teren, tak? Dlaczego ja, ja robię tak jak w Wiedźminie teraz chcę pod tabem sobie zmieniać umiejętności? Boże, co ja zrobiłam? Jestem geniuszem. F, F, F. Zmarnowałam adrenalinę. Eee, teraz to chcę. Naładować adrenalinę. Jak się nie da tak, to trzeba inaczej kombinować. Eee, dobra, i teraz mogę to zrobić? Nienawidzę zwierząt w tej grze, naprawdę. Już to mówię milion razy, ale... Chodź tutaj, chodź tutaj. W ten sposób cię zabiję. Mm. To ja byłam, ja myślałam, że to jakaś... Tam mnie goni, a to przecież ja byłam. Tak ubrana jestem dziwnie, że siebie nie rozpoznaję. Mm. <laughs> Byczka. No i teraz szkoda tego ataku, ale to nic. Teraz zwierzaki z tego co widzę. Jakiś wilk mnie goni, chyba mi się... O, jeszcze jakaś baba. No to chodź chyba.
To jest na- najlepsze chyba. Gdzie jesteś, wilku? Czemu ja płonę? Dobra, ej, chyba... Chyba wszyscy, nie? Mogę, mogę jednak. Myślałam, że jak jestem w trybie yy, Aresa, te, tym takim super trybie, to nie mogę nic zebrać, ale jednak mogę. Chociaż tyle. No to ch- chyba zostawię sobie do końca gry już ten outfit, powiedzmy. Yy, tutaj jest... Co tutaj jest? Skarb. Koza. Jeszcze jeden skarb. Gdzie jest ten jeden? Tutaj. Ej, ale tutaj jest ładnie. O kurde. Naprawdę. Czyli tutaj stworzyli y, na Samos, tu gdzie Herodot mieszka. Taki obóz bardzo ładny. Y, tych łowczyń, nie? Lokalizacja obóz Artemidy, cór Artemidy. Dobra, to było bardzo szybkie, krótkie i testowe. Ja sobie w tym momencie zapiszę grę. Jak coś, jutro stream z Atlantydy. Mam nadzieję, że wszystko ładnie wyjdzie. Będzie nagrane osobno, więc jak coś, to pójdzie na YouTube'a ładnie, w ładniejszej rozdzielczości, mam nadzieję. A tymczasem ja się z wami żegnam. Nie wiem, ile trwa ten film, parę minut dosłownie. Widzę, że nie ma sensu dawać tego dwa K, skoro gra i tak nie, nie, nie wyrabia. Znaczy gra nie jest na dwa K, tylko jest na, na tyle, na ile jest. O, tyle to jest absolutny maks i na tyle chyba ustawię sobie, żeby się nagrywało, bo mam, bo mam ustawione na to, na to wyżej trochę. I myślę, że to jest trochę bez sensu, żeby było jeszcze wyżej, jak, jak to tutaj nie, nie może być, nie da się wyżej ustawić. Chociaż, czekajcie. Rozdzielczość. Nie, no ja, ja muszę to obczaić, poczytać. Nie ogarniam, jak zwykle. Do zobaczenia, do usłyszenia już jutro na streamie z, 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 z Atlantydy. Bye!